Dzień dobry, nazywam się Anna Jerzykowska, jestem fizjoterapeutką w Centrum Rehabilitacji MULTI MED. W dzisiejszym odcinku opowiem Wam o powikłaniach w zakresie układu ruchu, jakie może powodować przebyta choroba COVID dziewiętnaście oraz jak sobie z nimi poradzić. Bardzo częstym objawem jest ból łokcia promieniujący do czwartego oraz piątego palca u dłoni. Jak to możliwe, by infekcja dolnych dróg oddechowych popsuła nam szyję i łokieć? Otóż nasze płuca nie znajdują się w próżni, lecz zawieszone są na osklepku opłucnej, który niczym haczyk przyczepia się do szóstego kręgu szyjnego. Z tego samego segmentu wychodzi nerw łokciowy, który unerwia boczną część ramienia, łokieć oraz dwa ostatnie palce u dłoni. Tak więc poprzez uporczywy kaszel może dojść do podrażnienia szyi i łokcia. Kolejnym objawem, z jakim trafiają do mnie pacjenci, jest ból szyi oraz głowy. Tutaj opisać możemy kolejny ciekawy mechanizm. W trakcie kaszlu bardzo intensywnie pracuje nam przepona, będąca mięśniem oddechowym. Przepona ruchowo unerwiona jest z szyi, a dokładnie z segmentów C trzy, C pięć poprzez nerw przeponowy. Z tych segmentów unerwione są mięśnie pochyłe szyi, znajdujące się w jej przednio-bocznej części. W wyniku podrażnienia nerwu przeponowego dochodzi do odruchowego napięcia omawianych mięśni, a w konsekwencji do bólu i sztywności karku. Dodatkowo często spotykanymi objawami są ciężkość w klatce piersiowej, przedłużające się uczucie lęku i duszności, kłucie w okolicy serca lub w całym rejonie klatki piersiowej, drętwienie palców dłoni, zimne lub opuchnięte dłonie. Bywa to skutkiem odruchowego zablokowania żeber w górnym rejonie klatki piersiowej. To, z czym jeszcze spotykam się w gabinecie, jest to ból w odcinku piersiowym opasujący klatkę piersiową w kierunkach bocznych, bardzo często nasilający się w trakcie głębokiego wdechu. W wyniku wcześniej opisanych podrażnień i przeciążeń może dojść do zmian w kręgosłupie piersiowym i zablokowania lub zmniejszenia ruchomości pomiędzy pewnymi segmentami oraz połączonymi z nimi żebrami. Wszystkie opisane zmiany jesteśmy w stanie skorygować w gabinecie przy użyciu odpowiednich technik manualnych oraz zastosowaniu się do pewnych zaleceń.
Stymulacja aparatem S I S, czyli polem elektromagnetycznym wysokiej intensywności, połączona z ćwiczeniami pomaga przywrócić efektywny proces oddychania i wzmacnia mięśnie osłabione wskutek długotrwałego unieruchomienia. Uzyskujemy to poprzez mobilizację odcinka szyjnego i piersiowego kręgosłupa, stymulację przepony, rozluźnienie pomocniczych mięśni oddechowych.
Zapraszam do Centrum Rehabilitacji MULTI MED przy ulicy Prostej sześćdziesiąt dziewięć w Warszawie.